Cześć, tu Filip. Jestem dzisiaj z Kamilem. Kamil jest przedsiębiorcą, inwestorem i twórcą portalu budynek pasywny kropka p l. Dzisiaj będziemy mówili o budynkach pasywnych, o współinwestowaniu w budynki pasywne. Czym są te budynki pasywne? Dla osób, które nie wiedzą, ja sam do końca nie wiem, czy aż jestem tak kompetentny, żeby wiedzieć. <laughs>
Słuchaj, no witam Was serdecznie. Budynki pasywne. No, budynki pasywne są takie budynki, które jednym słowem mówiąc są ekstremalnie energooszczędne. Są po prostu budynkami, które z jednej strony oszczędzają energię, czyli oszczędzają nasze pieniądze, a z drugiej strony są to budynki, w których faktycznie mamy super komfort do mieszkania, do przebywania w tych budynkach, ale też trzeba sobie powiedzieć, że one w związku z tym, że mają odpowiednią konstrukcję i są odpowiednio zaplanowane, zaprojektowane, działają pozytywnie na zdrowie osób, które w tych budynkach przebywają. Co może wydawać się trochę tak mocno powiedziane, ale taka jest prawda, tak? Takie budynki tradycyjne bardzo często poprzez to, że mają różne wady i poprzez to, jak są zaprojektowane i wykonane, później spotykamy się z różnymi grzybami, pleśniami i tak dalej, więc budynek pasywny niweluje nam w ogóle ten problem i pomaga po prostu zrobić z normalnego budynku, mogłoby się dać poprzez to, że łączymy odpowiednie klocki ze sobą, powstaje budynek po prostu, który ma lepszą wartość. I musimy też sobie powiedzieć, że nazwa może budynek pasywny się kojarzy trochę z czymś skomplikowanym, ale tak naprawdę to są zwyk- zwyczajne elementy budownictwa, które już znamy wszyscy i które wiemy, jak, jak wyglądają, tylko trzeba te klocki w odpowiedni sposób połączyć.
Skąd to do nas przyszło? I jak te klocki się łączy, że to jest lepsze niż normalne budownictwo?
No właśnie, skąd to przyszło? Przyszło tak naprawdę z zachodu, jak większość rzeczy tutaj, które do nas przychodzi. I tak naprawdę to był pomysł, który powstał w Niemczech. W, w roku dziewięćdziesiątym pierwszym powstał taki budynek pierwszy w Niemczech i tak naprawdę wtedy e, oni, projektując ten budynek i budując go, skupiali się na tym nie, żeby oszczędzać energię i pieniądze, bo wtedy ceny energii byłyby tak niskie, że nie miało to większego znaczenia.
Mhm.
Oni po prostu chcieli zrobić budynek, który będzie e, zapewniał wysoki komfort dla użytkowników tego budynku.
Mhm.
No i tak powstał właśnie budynek pasywny. Eee...
A to takie pytanie w międzyczasie. Mam samochód, duży silnik V osiem, założyłem gaz, ale komfortu większego nie mam. W przypadku zwykłego budynku, a budynku pasywnego, czy przejście, czy nie da się przejść?
Mhm.
Musisz zrobić nowy budynek.
E, oczywiście możemy w pewien sposób ulepszać budynki, które są już istniejące, tak? I jest tak zwany sposób termomodernizacji budynków istniejących do standardu wyższego, czyli takich, które będą zużywały mniej energii.
Aha.
E, ale oczywiście prościej jest to zrobić w przypadku budynku nowego, tak?
A te benefity, grzyb, te sprawy, żeby tego nie mieć, to nie da się tak przejść?
Bo wtedy
Czy da się też coś w tym kierunku zrobić?
e, jeżeli już mamy budynek wybudowany, to po prostu no, są, są pewne rzeczy, których W prosty sposób nie da się zrobić. Na, na przykład e, tak co do zasady, no to jeżeli chodzi o grubość termoizolacji na zewnątrz, no to w dużej mierze na przykład w Polsce dalej powstają budynki, które mają powiedzmy około piętnaście centymetrów styropianu, tak? Ta przegroda w takiej sytuacji e, po prostu powoduje, że gdzieś tam w tej przegrodzie zbiera się wilgoć, powstają w związku z tym pleśni, grzyby. Poza tym jest często nieodpowiednia wymiana powietrza, nie ma wentylacji, bo większość budynków w Polsce dalej robi się w, z wentylacją grawitacyjną. W przypadku budynków pasywnych jest to wentylacja mechaniczna, która wymusza ci, że ciągle masz świeże powietrze.
Mhm.
E, więc jest kilka takich e, aspektów budynków pasywnych, które się różnią od budynku tradycyjnego. To może byśmy je tak wymienili, żeby, żeby tutaj powiedzieć widzom, o co dokładnie chodzi. Czyli to jest e, przede wszystkim większa grubość termoizolacji. W polskich warunkach to może być w granicach dwudziestu pięciu do trzydziestu centymetrów nawet. E, na pewno wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła, co powoduje, że nie tracisz praktycznie w ogóle tej energii, ponieważ już mamy na dzisiaj takie urządzenia, które pozwalają ci dziewięćdziesiąt procent tej energii odzyskać.
Mhm.
Ogólnie przez wentylację na przykład grawitacyjną w zwykłych budynkach trzydzieści procent energii, którą ogrzejesz, ona od razu ucieka przez komin. Czyli właściwie jeżeli wydajesz powiedzmy tysiąc złotych na ogrzewanie, to do trzysta złotych ucieka poprzez tą wentylację grawitacyjną, nie? No i to jest, i to jest właśnie przewaga budynków pasywnych, że one po prostu są energooszczędne. A dlaczego w ogóle nazwa pasywny? No bo idea jest taka, że one uzyskują tą darmową energię w sposób pasywny. Czyli te budynki się tak projektuje, ustawia, buduje, żeby na przykład od strony południowej, gdzie mamy dużo słońca, tą energię zyskiwać. I wtedy wystarczy taki budynek odpowiednio zlokalizować na działce, zrobić tam większe przeszklenia o odpowiednim współczynniku i dzięki temu uzyskujesz bardzo dużo energii w sposób pasywny i nie musisz jej, tych budynków po prostu w, w większym stopniu ogrzewać.
Mhm.
Także tak to, tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście temat jest bardziej, bardziej skomplikowany, nie możemy tak sobie tego powiedzieć. E, ale niby jeżeli to jest takie fajne, no to dużo ludzi mi zadaje pytania, dlaczego wszyscy takich budynków nie budują, tak?
No właśnie, mamy podwaliny, czym jest budynek pasywny, ale co nasz widz będzie z tego miał? Jakby dlaczego miałby oszczędzić dzięki budynkom pasywnym i co z tym tak by współinwestowaniem? Co to mogłoby być?
Wiesz, z jednej strony no musimy sobie powiedzieć tak, że budynki pasywne, e, przez to, że taki budynek zrobisz, oczywiście powiedzmy sobie uczciwie, wydasz na niego trochę więcej pieniędzy, bo on ma pewne elementy, których normalnie nie musisz wykonać. Na przykład e, o to, o czym mówiliśmy, tak? Większa grubość termoizolacji, lepsze okna, wentylacja mechaniczna. Na to wszystko, powiedzmy w przypadku domu m, takiego tradycyjnego, jednorodzinnego, no to wydasz w granicach piętnastu do dwudziestu procent więcej. Ale te koszty inwestycyjne, te twoje nakłady, oczywiście zwrócą ci się. I przy takim normalnym podejściu mogliśmy powiedzieć, że ten zainwestowany kapitał zwróci ci się tam, nie wiem, po powiedzmy piętnastu latach, nie?
Mhm.
Ale moim zdaniem ogólnie to jest złe podejście i błędne. Ja do tego podchodzę trochę inaczej. Co się liczy? No liczy się to, jakie masz miesięczne obciążenie. Jeżeli bierzesz kredyt na budynek pasywny, który jest powiedzmy piętnaście procent droższy i masz te dziesięć, piętnaście procent więcej tego kredytu, no to twoja rata tam wzrasta o kilkaset złotych miesięcznie. No i tu oczywiście jest to drożej.
Mhm.
I ktoś mógłby powiedzieć, no po co ja mam wydawać więcej pieniędzy? Ale teraz jeżeli w tym samym miesiącu w budynku tradycyjnym i w budynku pasywnym też wydajesz jakieś pieniądze na eksploatację. Jeżeli podejdziesz do tego w ten sposób, że dodasz koszty inwestycyjne i koszty eksploatacyjne w jednym i drugim budynku, to budynek pasywny zawsze wychodzi lepiej, tak? Bo w najgorszym wypadku wyjdziesz na zero, żebyś miał takie same koszty w budynku pasywnym, jak i w tradycyjnym, a często da się tak to zaprojektować i wykonać, żeby było to mniej, tak?
Mhm.
No bo budynek pasywny zużywa dziewięćdziesiąt procent mniej energii w, do ogrzewania w stosunku do budynku tradycyjnego. Więc w takiej sytuacji nie ma racjonalnych argumentów ku temu, żeby nie budować budynków pasywnych, bo on ci oszczędza energię, ale dzięki temu, że masz budynek pasywny, po prostu yy, masz ten komfort yy, użytkowania, przebywania w takim budynku, którego nie masz w normalnych budynkach, tak? Wręcz nawet idąc jeszcze dalej tym tropem, to już na zachodzie są takie robione badania, że efektywność pracy pracowników, którzy w takich budynkach przebywają, się zwiększa, nie? Czyli wiesz, pracodawca już nie patrzy tylko z perspektywy, że zaoszczędzi kasę na oszczędzanie, na, na ogrzewanie, ale dzięki temu, że zrobi budynek pasywny, na, powiedzmy w postaci biura, no to jego pracownicy e, będą bardziej efektywni, czyli że takie stuprocentowe skupienie w trakcie całego dnia pracy nie będzie na przykład e, przez pięć godzin, tylko na przykład przez sześć i pół. Półtora godziny dziennie na każdego pracownika. Wiesz, możesz to policzyć, że to faktycznie da się z tego wyciągnąć coś więcej, nie?
Tak, jeszcze będą mieli taką efektywność, to nie będą pili kawy, czyli w ogóle będzie jeszcze taniej. <laughs>
E, no i, i jakby jedna rzecz to oczywiście można sobie wybudować budynek pasywny e, dla siebie, dla swojej rodziny, tak? I wtedy e, fajnie się z tym czujesz, masz, e, że, że zrobiłeś budynek, w którym twoja rodzina faktycznie e, mieszka w wysokim komforcie i, i ma, ma fajne zdrowie.
Okej, no.
Natomiast e, budynki pasywne to jest też bardzo dobra inwestycja dla inwestorów, którzy chcą po prostu zainwestować swój kapitał e, na przykład w budynki, e, które, w których będą mieszkania pod wynajem, albo w mikroapartamenty, albo prywatne jakieś akademiki, e, czy na, nie wiem, czy nawet biurowiec, który będziesz wynajmował, e, przedszkole w standardzie pasywnym, na przykład, które wynajmiesz też dla inwestora, który będzie w nim prowadził biznes. E, więc wszystkie te rzeczy możesz zrobić też również w budynku pasywnym. E, I łatwo sobie to wyobrazić i, i, i bardzo łatwo to też policzyć, e, że dzięki temu stopa zwrotu z tej inwestycji po prostu urośnie, tak?
Mhm.
Więc jeżeli jesteś inwestorem na przykład i chciałbyś zainwestować swoje pieniądze w jakiś budynek deweloperski czy, czy, czy coś, coś w tym rodzaju, to warto naprawdę zainteresować się tematem zainwestowania właśnie tych pieniędzy w budynek pasywny. Ja ze swojej strony, w związku z tym, że e, tym tematem już się interesuję od dwa tysiące ósmego roku i, i od tego czasu właściwie pomagam e, przedsiębiorcom, inwestorom w branży architektoniczno-budowlanej w tym, żeby takie budynki powstawały. E, jakby Wyszedłem z założenia, że chciałbym pomóc dla większej grupy inwestorów, nie tylko dla takich indywidualnych, którzy budują domy, ale też dla inwestorów, którzy mają większy kapitał, więc jakby stworzyłem też taką spółkę, która będzie po prostu inwestowała pieniądze w budynki pasywne po to, żeby budować budynki o większej wartości.
Mhm, mhm.
Są takie budynki, które po prostu nie będą traciły na wartości. W... Jeżeli je wybudujesz, to już masz budynek, który na dzień dzisiejszy będzie więcej warty za parę lat. Bo nie powiedziałem jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Polsce wchodzi dyrektywa unijna, która niejako będzie wymagała do, od nas tego, żebyśmy jako Polacy budowali budynki prawie zeroenergetyczne. To jest tak nazwane, to są budynki near zero energy building, czyli e, prawnie będziemy po prostu mieli taką konieczność, żeby takie budynki powstawały. Więc jeżeli teraz już mamy taką wiedzę, umiejętności, to głupotą byłoby takich budynków nie budować po prostu na szerszą skalę, tak? I ja dlatego stworzyłem, stworzyłem portal budynek pasywny kropka p l, żeby dotrzeć do jak, do jak najszerszego grona inwestorów, żeby, żeby tych budynków w Polsce powstawało więcej. No moją misją ogólnie jest to, że chciałbym, żeby w ciągu dziesięciu lat w Polsce powstało dziesięć tysięcy budynków pasywnych, a to mogę zrealizować tylko działając na szeroką skalę, stąd też portal, stąd też pomysł na spółkę inwestycyjną, żeby ludzie, którzy mają kapitał, budowali wspólnymi siłami inwestycje w standardzie pasywnym.
I to mi się podoba właśnie w takich eventach, w networkowaniu, że poznajemy osoby, które tak naprawdę wyprzedzają czasy. Ty już wiesz, że za trzy lata będzie taki wymóg i kto wtedy będzie zbierał najlepszą kasę? Ci, którzy są już gotowi na to.
Dokładnie tak.
Więc jak się z tobą skontaktować?
No najprościej po prostu będzie znaleźć mnie no, na, na Facebooku, tak, po prostu wpisując Kamil Lesiuk, bądź po prostu bezpośrednio wchodząc na portal budynek pasywny kropka p l. Tam to jest właściwie taka platforma, która docelowo będzie, będzie dużym, dużym portalem, gdzie będziesz mógł znaleźć inwestorów innych, którzy się tym tematem zainteresują. Będziesz można znaleźć wykonawców, projektantów i jakby w jednym miejscu wszyscy się będą mogli się spotkać, skomunikować ze sobą i zrobić razem coś fajnego, tak? Będzie, jest to też miejsce, gdzie jest platforma blogowa, gdzie wrzucam swoje, swoje artykuły, swoje przemyślenia, swoje wideo. Jakby też tworzę taki portal budynek, Budynki Pasywne T V, czyli taka telewizja, w której będzie bardzo dużo jakby wideo na ten temat. W najbliższym czasie też będę zaczynał budowę własnego domu, w którym będę mieszkał ze swoją rodziną i to będzie oczywiście też budynek w standardzie pasywnym. I tam, tam będę dokładnie pokazywał krok po kroku, jak taki budynek zbudować, nawet jeżeli chcesz to zrobić metodą gospodarczą, tak?
I na pewno pokażesz to krok po kroku.
No bo nie każdy będzie brał firmę, która będzie generalnym wykonawcą i będzie to realizowała od A do Z, a być może ktoś będzie chciał być w ten proces zaangażowany, więc takie osoby też e, tam znajdą jakieś informacje. Oczywiście, jeżeli masz jakieś wątpliwości, pytania, możesz ze mną skontaktować właśnie poprzez Facebooka, chociażby na początek. E, jestem bardzo chętny do odpowiadania na różne pytania, i cięż, ciężkie i te bardziej, i te proste. E, jeżeli Cię ten temat bardziej zainteresuje, to też e, mam takie szkolenie dla inwestorów, gdzie przedstawiam model inwestowania w budynki pasywne, który opracowałem i on tam w bardzo taki prosty sposób, przejrzysty pokazuje, e, w jaki sposób, e, z czego składa się budynek pasywny, jakie daje Ci korzyści. Czyli to, co właściwie potrzebujemy wiedzieć, tak? Z czego to się składa, jakie korzyści, dzięki temu wiesz, czy warto, czy nie warto.
Super. Ja jestem tym tematem zainteresowany, chętnie się zapoznam więcej. Dziękujemy, cześć.
Dzięki, cześć.